Wspólny cel. Dlaczego, Boże, mnie nie wysłuchujesz, choć wołam do Ciebie dzień i noc? Dlaczego pozostajesz głuchy na moich błagań szloch? Dlaczego? Dlaczego tak właśnie jest? Czy Ty się w ogóle mną interesujesz? Czy Ty kochasz mnie? Być może takie lub podobne pytania kłębią się w Twej duszy, zalegają w umyśle Twym. Może masz pretensje do Stwórcy, pielęgnujesz poczucie krzywdy, rozczarowanie Nim, a On, nie gorsząc się niczym, siada przy Tobie, delikatnie obejmuje Cię i kieruje wzrok Twój na święte słowo swe. I czytasz, i ono zaczyna wypełniać Cię. I teraz już więcej rozumiesz. Teraz już wiesz, że to nie o to chodzi, by coś sobie wymyślić i prosić Boga o spełnienie własnych próśb. Chodzi o to, by trwać w miłości, spędzać czas u jej stóp i nasycać się nią, i z nią jedno stawać się, tak by mieć w życiu wspólny cel.